Bardzo serdecznie, z tej strony to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będziemy razem parkurzyć z takim człowieczkiem, który jest tutaj przy mnie, czyli z Vertezem.
Siemano, cześć.
Hello. Hello everybody, będziemy dzisiaj parkurzyć i ogólnie macie perspektywę Verteza u Verteza, więc jak chcecie oglądać Verteza u Verteza, to oglądacie Verteza u Verteza, jak chcecie oglądać Verteza u Cyfera, to oglądacie Verteza u Cyfera.
Tak. Tak, tak. Ej, to także jak słyszeliście wszyscy tutaj obecni, u Cyfra też jest odcinek. Tak.
Tak, tak, jest, jest duo, duo option, żeby tu obejrzeć jeden odcinek z dwóch perspektyw. Jeśli chcecie patrzeć na plecy Verteza, to możecie wbić do mnie, a jeśli chcecie patrzeć na...
Na plecy? Co? Co, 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 co? Co, co?
No, wnioskuję, że będziesz pierwszy, tak?
No dobra.
Dobra, zaczynamy, tak?
Dobra, słuchajcie. Jesteśmy y, dzisiaj na parkurze, takim jak widzicie jest trochę osób, ale to jest mój parkour, który zbudowałem jakiś czas temu na serwerze y, Brodaci. Myślę, że mogę powiedzieć, nie wiem, nie, myślę, że ci to nie przeszkadza, że to powiem.
Ale to nie przeszkadza, ja temu serwerowi to Jezus tyle i tyle po prostu zawdzięczam, że o panie, brodaci kropka net, najlepszy <clears throat> survival w Polsce, wbijajcie.
Dobra. E, tak, i na Legacy jest taki parkour, jak piszecie warp parkour dwa, to możecie sobie tutaj poskakać, gdzie my, gdzie my tutaj dzisiaj e, będziemy skakali.
Tyle mogę powiedzieć.
O, tak. Także zaczynaj, zaczynaj.
Tak, dokładnie.
Skoro, skoro tak powiedziałeś, to zaczynaj.
Zaczynam. Pierwszy skok, dobra. O, od razu moje ulubione. Mmm, mm, ty wiesz co lubię?
Aha, aha.
Dobra, czekaj, bo tu jest...
Lecisz.
Tu jest... O, fuck, tu była drabincia, tak? Tu była drabincia, dobra.
Tak, tutaj jest drabincia, później jest kolejna i później jest kolejna. <laughs>
Oho, oho. To teraz będę już miał laga, tak? Już w tym momencie ko ko koniec odcinka, moi drodzy, dziękuję bardzo, piętnaście minut nagrane na, na dwóch drabinkach.
Mhm.
Proszę bardzo. Nie, no co ja gadam, ja jestem akurat...
Miło było, miło było. Dobra, słuchaj, ja tutaj na górze na ciebie poczekam, żebyś zbytnio nie sfailował.
Akurat parkurowo jestem wyćwiczony.
To ci wytłumaczę tutaj, jak to zrobić, żeby nie próbować. Jeszcze jedna drabinka tam.
Jak to robić, żeby nie próbować? Tak, tylko czy ja na nią teraz... Tak, mhm. Do, dokładnie, tak, spróbować, żeby nie sfailować. E, e, fajnie, do, dobry, jestem mistrzem parkura ogólnie, jak wiecie, wagi podwórkowej. Nie, ja to zrobię, spokojnie.
Ej, czy to jest nasz pierwszy taki parkour? Bo my się chyba rok temu zgadywaliśmy na parkura jakiegoś.
My, tak, pisaliśmy coś o parkurze prawdopodobnie. Nie tyle co rok temu, co... Nie no, rok temu, bo po P G A żeśmy się zgadywali i nagraliśmy Murdera?
Mhm, po P G A jakoś zaraz. Nano, Nano Games, Nano Gamesy, nie Murdera.
Nano Gamesy walnęliśmy, o i później...
Ale Murder też był, też był Murder, ale to później jakoś.
Nano Gamesy pamiętam, że wtedy też zacząłeś, bo ci pokazałem je. I zacząłeś je jakoś tak ostro trzaskać.
E, tak, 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 tak.
To pamiętam, no. A parkury?
Wiesz co, bo ta, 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 taki fajny zamiennik takiego normalnego party i stwierdziłem, że, że jest nawet lepszy, także sobie gram tutaj.
No, kurczę, jedną wyżej. To, to jest dla mnie ciężkie, to muszę z shiftem chyba, nie? Skakać.
E, no na końcu lepiej shift, żeby z prędkości nie wylecieć do przodu.
Okej.
I generalnie celuj w powietrze, bo widzisz, jak ja tutaj stoję tak trochę...
Shit. Zaraz to zrobię. Nie, no to, to, to na pewno nie, no to panie, nie to wyjdzie, kurde, i to nie ten, że już mi trzy razy nie poszło. Okej, patrz, jestem, jestem, go.
Mhm, mhm. Dobra, widzisz, na powietrzu stoję. Tak bardziej tu w powietrze trzeba celować w drabinkę.
O! Ja to zrobię w końcu. Nie, no to jest skok, który y, wykonam.
Mówię.
Mhm. Znaczy jak chcesz, to, to, to możemy też zrobić coś takiego, jak to kiedyś ro-, e, robiłem w parkurach, jak z kimś grałem. Na przykład z Hunterem czy coś, że jak jedna osoba przejdzie coś takiego, gdzie druga ma problem, to się po prostu możemy tepać do siebie. To ja mogę cię tutaj...
A to powiedzmy, że do momentu, kiedy I never give you pay, coś tam, never give up, coś, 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 y, że kilka razy spróbuję, jak mi nie, ten nie pójdzie, to wtedy będę się tepał.
Tak, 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 tak. <laughs> Ej, jest lepiej, jest lepiej.
Dobra, to już był ten moment, kiedy poślizgnąłem się na łokciu.
<laughs>
No shit. Dobra, ja to, ja to, ja to zrobię, ja to zrobię.
Mhm.
Ja to kiedyś przyjdę i to zrobię, tak? Kiedyś mi się to w końcu uda, jeju, ale to jest, patrz, to jest fajne. No i teraz patrz, jeden, dwa skoki i to jest już odcinek, nie?
Mhm.
I pomyśl sobie, że będziemy to przechodzić całe i to jest seria dwudziestu odcinków po dwadzieścia minut.
No. <laughs> Tak, wiesz co właśnie miałem mówić, że jeśli chcecie szybko kolejny odcinek z tej mapy, <laughs> zostawcie łapeczkę w górę.
Dokładnie, dokładnie jestem, jestem!
Ja to już śmiało mogę powiedzieć w tym momencie nawet, że będzie. Świetnie. Słuchaj, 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 słuchaj. To jest bariera generalnie, dosyć, dosyć długa.
Aha.
E, I tam dalej są drabinki i trzeba najlepiej zrobić tutaj takiego double jumpa.
Widzę ją.
E, tylko że ten double jump musi się opierać o ten skok tutaj na, na tą drabinkę i żeby z tego nie spaść.
Double jump.
Znaczy, no, mo-, mo-, można też inaczej, ale tak...
Aha. Czekaj, na to szkło mam skoczyć, czy jak? Najlepiej.
E, wiesz co, tam, tam jak przypatrzysz się, to koło tego szkła jest takie drewno i ono ma drabinki, które się ciągną.
Okej, dobra, za-, zaufam ci. To może ja pierwszy spróbuję, a może ja, ja spróbuję i później się tepnę, jeśli mi się nie uda.
Jak chcesz, to mogę spróbować pierwszy. Okej. Dobra, dobra.
Dobra, <laughs> czekaj.
<laughs>
To był false start.
Mhm.
Oho, oho, dobra. To weźmiesz mnie tam eśnie, żeby?
Aha, aha.
O, dziękować bardzo. Dobra. Czekaj, to się odsunę ci, żebyś mógł sobie normalnie rozbieg wziąć.
A to... Nie, nie, to próbuj, próbuj, próbuj. Tak coś to będę tepał, żebyś mógł popróbować tutaj.
Dobra, patrz, bierę rozbieg. Tu, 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 jestem.
Dobrze, dobrze. O, no masz.
Ej, ale mnie zastanawiam, czy na to szkło nie poszłoby od razu skoczyć, wiesz? Stąd nie byłoby łatwiej. Chociaż nie, chyba za duży dystans.
Mm, nie wiem, czy by wystarczyło. Drabinki akurat są git, tylko ja akurat nie wycelowałem. Ale to nieważne. Yy, tutaj teraz. No na glowstone'a i tak, że tak powiem, ja tutaj preferuję właśnie też z drabinek robić, że tak powiem, rozpęd, double jumpowy.
Znaczy ja bym to tak spróbował. O!
No, też tak można.
Też double jump wyszedł mi stamtąd. Dobra, teraz drabina.
Dobra. Tak, tak, tak.
Dobra, jestem.
Good.
Tutaj lekka dziewięćdziesiąteczka. Urf!
Eee, to. O! To w sumie dobra, chodźmy przetestujemy. O! <laughs> Tutaj.
Ja sobie wrócę, spokojnie, ja sobie przejdę.
Dobra.
Nie ma to tamto.
Dobra. Ja sobie przetestuję tutaj checkpointa, którego zrobiłem ostatnio, bo ktoś mi narzekał, że halo Vertez, tutaj się nie da, czemu mi shift nie działa?
No.
Czemu, czemu słyszałem plask wody?
Nie wiem.
Halo?
Plum.
No nie wiem.
Ty, w sumie tutaj na shifcie idzie wejść, dobra.
A? Sprawdź, czy zakręciłeś tą butelkę. <laughs>
<laughs> Zakręciłem, zakręciłem. Czemu ty tam spadasz, halo?
Ja mam pecha. Ja nie wiem, naprawdę, to, ta drabinka, słuchaj, dziewięćdziesiątki to dla mnie nie jest problem absolutny żaden.
<laughs> Mhm.
A w tym momencie to po prostu nie wiem, co jest grane. Tak, to jest presja odcinka, proszę ja ciebie.
Tak, ale ci powiem, że niektórzy tutaj gracze, jak w tym miejscu skakali, to nawet spadali gdzieś tam na dół, że musieli od nowa całego parkura robić.
No, nie dziwię się. <laughs> Dobra, ostatnia próba, ostatnia próba, bo inaczej będzie monotonne, żebym po prostu spadał cały czas.
Bo mieli... Dobra.
Więc dobra, ja muszę się, ja się muszę rozbudzić. To jest ostatnia próba, patrzcie, uff, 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 nachuchałem w klawiaturę, na pewno wszystko. To nie była jeszcze ta ostatnia próba. Teraz jest ostatnia, ostatnia.
Tak, tak. Chodziło o ostatnią próbę na tym drewnie, nie?
I...
Z tymi drabinkami.
Tak. Ej, co jest? O.
Good, good, good.
Dobra. Dobra, jestem tutaj i teraz tak.
O.
Cyk.
Dobrze.
Cyk. O, o.
O, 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 o.
I teraz taka bariera przed twarzą i takie fuu, centralnie w dół.
A jest tutaj taki jeden skok akurat. <laughs> To później.
Nie strasz mnie. Ja nienawidzę barier.
Popatrz, labirynt dwieście I Q by Vertez. Ja teraz wejdę na Game Mode trzy i będę cię spektował, żeby zobaczyć, jak sobie tutaj będziesz radził.
Dobra. Okej.
Eee, że tak powiem, że tak powiem, muszę M S G tylko wysłać.
O, tu jest wejście, dobra. To tyle. Tu ktoś wodę, to ty?
Eee, nie, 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 to oni tam muszą, bo tu jest dwóch budowniczych jeszcze.
Okej. Czekaj, to ja mam tu zeskakiwać tu, gdzie jest ta woda? W sensie, gdzie tu była ta woda? Tutaj mam wejść do tego.
Tak, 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 na dół, na dół, na dół. Dobra, jesteś w labiryncie.
Okej. Okej. Nie, nie ma ciula, że to przejdę. O nie, nie ma szans, że to przejdę. Halo. Ja idę w ogóle...
Jak ty go robisz?
O, jest jakaś pochodnia. O, są jakieś pochodnie.
Tak, bo... Tak, tak, yy, bo ja to ogólnie dałem, że jak nawet się, jak się gra na defaultowym teksturpaku, jeżeli masz, masz ciemno w pokoju, to wszystko widać generalnie. Jak cię nic nie oślepia, jak masz nawet monitor jakoś fajnie ustawiony.
Ja mam absolutnie ciemno i nawet konturów bloków nie widzę.
Aha, tak. <laughs>
No.
No widzę, bo tak właśnie kręcisz się w kółko. To wiesz co? Yy, to na potrzeby, że tak powiem, odcinka pominiemy to i cię tepnę już, już poza.
Dobra. Ciekawi mnie, jak to wygląda naprawdę od środka, tak ten. <laughs> Bo jest to serio.
Ale powiem ci, że jest naprawdę bardzo fajny labirynt. To mój pierwszy labirynt, jaki kiedykolwiek budowałem, ale ma jedną taką fajną rzecz, która mi się strasznie podoba, to później mogę ci ten labirynt gdzieś przekopiować, gdzie będzie jasno, żebyś zobaczył, jak fajnie działa.
Okej. Chęcią bym zobaczył. Dobra, no to teraz skok wiary, tak?
Dobra. E, tak.
Hops.
Wiesz co?
No.
Bardzo fajnie robisz to.
Tak, spodziewam się, że to jest coś... Jeśli dobrze pamiętam, gdzieś mi się to obiło uszy, to jest coś, co się generalnie skacze jak najdalej, tak?
E, tak, generalnie jest, jest nieśmiertelność na tym parkurze i nie musiałeś tego robić.
Bo nie ma obrażeń.
To jest taki troll mały.
Okej, okej. Okay. Halo, bo nas tu ktoś woduje.
Co?
Ktoś tutaj woduje nas, halo.
No, trolują nas. Na niewidkach biegają i wodę wylewają, o to chodzi.
Halo, trollowanie podczas <laughs> parkoura?
<laughs> O!
Dwa w jednym?
Czekaj. Bo ja widzę ich, bo tutaj latają mi takie te... Mm.
No ja widzę, ja widzę tych pierdy.
No, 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 właśnie o to mi chodziło. Te partikle, o.
Dobra, muszę dopłynąć do tej. Ale powiem ci tak, ej, dwa w jednym? Trollowanie plus odcinek z parkoura? No.
<laughs> To zawsze coś. Gdzie jesteś? A, minęliśmy się, okej.
Spokojnie, ja wchodzę, ja, ja, to, to nie tak, że spadłem. Nie, to...
Dobra, dobra.
Rozkminiam, jak to szkło idzie, wiesz?
E, generalnie to, to szkło to jest, to jest tutaj, albo możesz z tego szkła wbić teraz tutaj, gdzie się ja patrzę, ale może ci nie wyjść.
Bo to chyba tutaj. Tak, tak, <laughs> zdecydowanie może mi nie wyjść.
Albo możesz tam z kaktusów robić double jump przez tamto i przez tamto szkło polecieć na kolejne.
Okej, to spróbuję teraz tak, w takim bądź razie.
Co jest łatwiejszą opcją.
Cieszy mnie, że te kaktusy nie biją. Oj, cieszy mnie to i to tak bardzo.
<laughs> No jakby one biły,
Aha, spodziewam się.
to, to by było. Dobra, jak coś czekam już w bezpiecznym miejscu, gdzie jest checkpoint. <laughs>
Okej, jest checkpoint, fajnie wiedzieć. A, czyli mogę ewentualnie tutaj...
Mhm.
Jestem. Hiop.
Mhm.
Teraz muszę na wprost z tego, co widzę.
Tak, to jest coś takiego fajnego, że nawet jak ci się shift nie uda wcisnąć, także nam na pełnej, na pełnej się rozbiega i nie bój się, że spadniesz, bo za każdym takim skokiem jest jeszcze niżej szybka, żeby nie wypaść.
Nie. Mhm. No to spoko, tylko że najpierw dolecieć do niej.
Bo wiesz, czasami jak się wskakuje na szkło, bo wiesz, czasami jak się wskakuje na szkło, czy tam na jakiś płotek, to się spada za nim, no nie? Chociaż trzymałeś shift. To tutaj są takie, że tak powiem, wydłużone te szkiełka, żeby nie spaść. Żeby, żeby się nie bać...
Tak, bo jeszcze pęd się nie wytraci i zawsze jest ten poślizg taki minecraftowy, nie?
Tak, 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 tak. Żeby tutaj po prostu się nie bać tych skoków. Żeby je po prostu robić, bo, bo się nie spadnie na pewno. Jak się odpowiednio szybko...
Oho! No zobacz, chyba, chyba zniszczyłem tą teorię, nie?
No to tego to już nie przemyślałem. <laughs>
<laughs>
To wiesz co, specjalnie for you tutaj dorobię ten ten i cię tepnę w to miejsce.
Nie dorabiaj, weź mnie tepnij po prostu na to szkło.
Dobra, dobra, dobra.
<laughs>
Oj, rozwaliłem to, to już, już nie przejdziesz tego parkura nigdy.
O nie, o nie, coś się ten...
Dobra, tu spadłeś, tu spadłeś w tym momencie, już, już nie cheatujemy, nie cheatujemy.
Tak, tu i tu spadłem. Dokładnie, patrz, i teraz tak.
Ale powiem ci, że tego się nie spodziewałem, co tam <laughs> zrobiłeś wtedy.
No. <laughs>
Tam się na pewno nie spadnie.
Tam się na pewno nie...
<laughs> Cyfer spadł.
Jak... <laughs> Cyfer spadł. To po prostu tytuł odcinka, no.
Tak, i tam jeszcze ten Pikachu mem, no nie? Tutaj nikt nie spadnie, po czym cyfer spada i ten Pikachu tutaj wchodzi takie, co?
O tak, o Boże. Ten parkour jest tak zrobiony, żeby nie można było spaść. Cyfer spadł. I ten Pikachu.
To idealnie tutaj pasuje, po prostu do tego, co ja powiedziałem, nie? Masakra.
Weź mnie tepnij tam na szkło, okej? Trzymaj mnie na tym szkle. O, tak to ujmę. Jak będę spadał. Ja, ja to zrobię, bo to jest tak...
Dobra.
Ja mam tak, że jak...
Tutaj byłeś tak czy siak, to cię będę tutaj tepał.
Okej, to, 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 były, to były twoje buty.
Będę cię tepał tam, gdzie, gdzie najdalej dojdziesz. <laughs> Załóżmy, że masz tutaj ten, yy, no.
Sit home. Sit home masz.
Nie, nie set home'a, tylko tak, na singlach jaka to była komenda? Spawn point, o, że spawn pointa tutaj miałeś.
Eee... Okej, teraz tak. Widzę tutaj szkło, widzę tu pajęczynę.
Wiesz co, ta pańczyna jest tutaj, żeby ci tak naprawdę pomóc.
<laughs> O Boże, ja i mój level parkoura. Dobra, to wiem, wiem jak to zrobić teraz. A, spacja!
<laughs>
Bo to muszę się rozpędzić. No, właśnie, o, halo.
Cofaj, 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 nie, <laughs> nie.
Aaa, już kolanem szuram po tym, panie! O, nie! Ale dobrze wiem, że dobrze kminię, że muszę się najpierw rozpędzić, a później skoczyć, o tak?
Dobra, to jest najprostsza sto osiemdziesiąt.
Tak, to zdecydowanie.
Dobrze, dobrze. Dobra, to już wychodzę tutaj z, po, z pomocniczego trybu latania.
Okej. Vertez pomocnik.
Tak. <laughs> No, tutaj już, tutaj już tam na dół nie spadniesz. Pikachu, nie odpalaj się.
Okej. Pikachu nie... <laughs>
<laughs>
O Boże. O Boże, ta drabinka jest serio niebezpieczna. Dla mnie.
Tak. Ale to, o, o, to jest śmieszny skok. To jest, to jest, to jest genialny wręcz.
Muszę się z prędkością idealnie wymierzyć, żeby dotknąć tego. Czego się śmiejesz? Nie trafiłem, dobra.
<laughs> Jak robiłem event tutaj na parkurze, to było usuń tę pajęczynę!
Ale zabawne, wiecie? Po prostu widzę, jak ktoś robi funny moment później.
Unsub! <laughs> To było najlepsze.
O, chyba teraz będzie dobrze. Ja powiem ci tak, że ja widzę po prostu, jak ktoś funny moment robi z tego i wycina każdy spadek. Ej, no znowu! Halo, mam kolana za, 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 te, za wysokie. Come on, zleć na ten dół, dobra, zaraz to zrobię. Już byłem idealnie na wysokości i patrz, normalnie.
Really? Come on!
O, o! Do góry proszę! Halo! Halo, nie na dół!
Czekaj, ktoś, ktoś mnie tu wodę wylał. Którego mam zabić?
I don't know.
Obu muszę zabić. <laughs>
Dobra, czekaj, wchodzę tutaj z powrotem sobie. O, jestem, jestem.
No i zepsuli obsydian na dole, halo, co to ma być?
Obsydian na dole. O, co to zepsuje? Czekaj.
Zaraz powyjaśniam.
No nie, no co jest z tym grane? Cały czas kolanami szuram.
<laughs> Musisz jeszcze dalej pobiec, zanim wyskoczysz. Tak na maksa, taki wiesz.
No i to jest moje na maksa. No nie, już jestem kolanem, dobra. To jest tak, muszę się rozpędzić i muszę skoczyć na kraniec pajęczyny.
Tak, jak najdalej, jak najdalej. Nie celuj w pajęczynę. Pajęczyna to jest po prostu dodatek tutaj, który ma denerwować.
No, to czekaj, może teraz.
Mm. O, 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 o.
Aha, już, już załapałem niestety kolano. Już poczułem, że stopą dotknąłem, wiesz?
A.
To jest takim...
A mówili zawsze, kupuj idealne buty, a nie o rozmiar za duże, nie?
No, a nie jak klaun takie. <laughs> Czubate. Ja nie wiem, jak to po prostu to jest coś takiego. No Jezus, ja już poczułem, ja po prostu, wiesz co, wątrobę, całą kiszkę mi skręca tak w bok w momencie, kiedy ja dotknę te, te, tego płotka.
Mm.
Bo to jest takie, że cofa cię o jeden piksel w momencie nagle. No nie, no znowu to.
No.
Ja po prostu, wiesz, idę, już jest nadzieja, jest takie już, już, będzie, będzie i nagle tak się nogi obsuwają, że w dół lecę.
A sprintujesz cały czas jeszcze na tej pajęczynie, czy odpuszczasz sprint?
Sprintuję.
To sprintuj, ale teraz już nie dolecisz, bo...
Może nie patrzę ten. Tak, teraz już nie dolecę.
Bo to trzeba w miarę tak gdzieś pod koniec tej pajęczyny wskoczyć. To już taki typowy skok na cztery kratki, no nie?
Mhm. Właśnie widziałem cię. Tylko dziwne, bo ja jakby trochę, wiesz co, wcześniej ląduję. Czekaj.
Nie, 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 za wcześnie się wybijasz. Przynajmniej teraz.
Wcześniej.
Bo teraz wyskoczyłeś praktycznie z samego początku drabinki.
Dobra. Muszę z końcówki tutaj tego hitboxu.
Mm.
O! Teraz będzie dobry skok.
Dobra, tylko nie spadnij.
Nie, teraz zahaczyłem kolanem znowu. <laughs>
Okej. Uda się, spokojnie się uda.
Niech mi ktoś zrobi resource packa, gdzie będą hitboxy widoczne, halo. Na pewno ktoś już zrobił taki ułatwiający parkour. Gdzie widać hitbox drabinki cały. Da, znowu.
Wiesz co, chyba ci pomogę tutaj.
Znaczy... E, e, e,
Przyspieszę trochę czas, że tak powiem. <laughs>
tak, teraz nie będę mógł doskoczyć. <laughs> No co jest? Ej, no coś jest normalnie na rzeczy, nie?
Może ci się sprint baguje o ścianę. Weź tam celuj troszeczkę dalej od ściany. Bo jest coś takiego, że przy ścianie jak się robi parkura, to sprint lubi odwalić coś.
Ja, teraz znowu puściłem go. Tak, tylko że teraz ja wiesz co? Bo nie chcę jej przeskoczyć, tak jak ty mówiłeś. I chwilę przed tym puszczam sprinta.
Nie, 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 to po prostu już, już jak, jak będziesz, to musisz już puścić tam wszystko. Jak już na górze będziesz.
Ej, normalnie powiem ci, że nie wiem, ja jakoś niżej skaczę.
Na maksa, musisz na maksa skok zrobić. To jest skok na cztery.
Dobra, czekaj. Skok na cztery, czyli cztery...
Mhm.
Nie, cztery faktycznie. cztery i pół w dół w sumie.
Dlatego łatwiej zrobić. <laughs>
Ta, łatwiej.
Ja chcę jakieś tematyczne mapki, tak? Parkour Paradise. Ja chcę tutaj parkour Spiral, Piramid. Halo, te parkury są klimatyczne i fajne i łatwe. Chcę nagrać odcinek z parkura.
No sorry, no.
A ten mi tutaj takie rzeczy daje. <laughs> Nie no, spoko, jak mówię, jak najbardziej. Chcecie się nade mną znęcać, to zostawcie łapkę w górę. To będzie więcej.
I podziękujcie Vertezowi.
Dziękujcie Vertezowi. Zobaczymy. Na Pyrkon jedziesz?
Nope.
A, nie, no to szkoda.
Wiesz co, bo dostałem info, że chyba bez pajęczyny się nie da.
E,
To czekaj, skocz.
zastanawia mnie to.
Może ta pajęczyna tutaj faktycznie mogła pomagać. Tak? Także sorry.
E, możliwe, że jakoś, wiesz co, przez nią się jakoś ten pęd.
Tak, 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 że, że nie opadasz tak szybko i możesz tam dolecieć.
Musi być jakaś... jakaś... O, o, Jezu!
Dobra, tepnę cię, tepnę cię, tepnę cię.
Dobra, byłem tam, byłem tam.
Byłeś tam. Oj, nie tepnę cię, bo będziesz spadał.
<laughs> Halo. <laughs> Ej!
O, ej, mam pomysł, mam pomysł.
<laughs> Dobra. No. O, o, dobre.
Teraz nie spadnij.
O nie! <laughs> Wiesz, że dotknąłem pajęczyny plecami.
Co?
I cały sprint mi się wyłączył. Dobra. Czekaj, nie mogę się cofać, bo tu już mi pajęczyna łapie.
Mhm. <laughs> Dobrze, dobrze.
<laughs>
Um, prawie dobrze, prawie dobrze.
Nienawidzę płotków. <laughs> I drabin.
To na razie tego nie kasuję. O, dobrze, dobrze.
Drabiny to będą skoki, które będę robił po jednym.
Spokojnie, spokojnie, to są ostatnie skoki teraz z płotkami, jakie cię czekają w najbliższej przyszłości.
To dobrze. Znaczy, obstawiam, że to znaczy coś złego.
A tylko trochę.
Ale dobra. Ale dobra w takim razie.
Dobra, gemy zero. <laughs>
Game or... O, o, a panie, takie, takie triki, czekaj. A dobra, mam jeszcze wodę z cytrynką.
A.
Ja sobie wodę z cytrynką zapijam, kurczę.
Okej. No gymy być musi, gdy, gdy pomagam, nie?
O.
<laughs>
No, o nie, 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 skąd? Rób bez game moda, panie.
Dobra, powiem ci tak, mój czas tutaj z naprawdę sążnymi failami to był trzydzieści sześć minut na tym parkurze.
Że na tym elemencie, czy na tym parkurze ogólnie?
E, nie, ogólnie na tym parkurze. E, a czas graczy, jak robiłem event, to na live'ie półtorej godziny.
Okej. Której godziny? Hmm.
Mhm.
Czyli u, macie dzisiaj długi odcinek.
Tak, tak mówię, znaczy, cza-, znaczy może źle powiedziałem, że czas gracza, ale czas pierwszego gracza, o.
Aha. Ale później to wyćwiczyli, wypró- wypróbowali.
Który tam był.
Mhm, mhm. Bariera. I już kolejni pewnie szybciej to robili.
A może, może, nigdy nie wiesz.
A wiesz, jak nie wiesz? Dobra, co my tutaj mamy? X D, okej. Takie sneaky biki X D.
Tak, jakby ktoś się rozpędził i skoczył za daleko, to tam da się wskoczyć i wtedy jest X D.
<laughs> Tyle współczuję. Oho, oho!
Ohohoho!
Nie ma sprawy, nie ma więcej skoków dla mnie.
Tam jak spa- No, tam jak spadasz, to generalnie ciśnij, ciśnij ciągle do przodu, to, to wtedy byś spadł na wyższy klocuszek i byś nie miał tyle do nadrabiania.
Masz piętro. Ta, to, to, to widzę, no ale niestety. Tak to ze mną cyferełem jest.
<laughs> Czekaj, bo ja dzisiaj, te, ja dzisiaj też nie w formie jakby coś.
Nie, następnym razem ja wybieram mapę.
Także spoko.
Następnym razem to ja wybieram mapę.
Okej.
Same skoki dwójki. <laughs> Zero drabin.
Okay. O, o, o. To, to by było.
Ej, a po prostu taki milion skoków. Mapa milion skoków i same takie dwie kratki ten.
<laughs> God damn it. Dobra, może teraz mi pyknie. O!
Z ciekawości, jakie masz switche?
E, w klawiaturze?
No. Tak jak słucham.
Zielone.
Zielone, aha, ja mam niebieskie. Zielone są głośniejsze?
E, a, wiesz co, nie, bo zielone to są Razerowe.
A, no chyba, że tak.
Oni mają to takie swoje. One, one chyba jak czerwone chodzą. Coś mi się tak zdaje.
Czy czerwone z tego co wiem są ciche właśnie dosyć ponoć.
Ale wiesz co, ten mikrofon, na którym obecnie gadamy ze sobą, to on dosyć mocno zbiera, że tak powiem.
No. Shit, wyrendowała mi się mapa akurat przed twarzą.
<laughs>
Dobra. Przestraszyłem się, widzisz.
Mm.
Dobra, jakbym teraz spadł, to bym się śmiał sam z siebie. Dobra, jestem elo.
<laughs> Teraz drabinki.
<laughs> Hello, Benz, dobra.
Takie pojedyncze, proste. A.
O, słyszę jakiegoś szczura latającego.
No tak. Timeset zero poleciał. Ej, co robisz? <laughs>
Panie, ja tu noc chciałem!
Ale mi się tak proiło. Raz, raz y, dłuższego live'a robiłem, to co chwilę wpisywałem timeset zero.
A wiesz, o co można się pruć?
<laughs> To dymy były.
Bo żółwie tylko w nocy się roz, roz, ten, wylęgają.
Mm.
Jak robisz dzień, no to komuś się żółwie już nie będą <laughs> wylęgać. Wyobraź sobie, że gościu akurat zrobił sobie taki, wiesz, a dzisiaj sobie wezmę y, cały dzień poświęcę na wykluwanie żółwi. Zrobię dużo żółwi, będę sprzedawał skorupy. I tu taki przychodzi z live'em i przez godzinę mu włącza dzień. <laughs>
<laughs> Albo, albo lepiej, powiem, że gościu specjalnie do szkoły nie poszedł jakiś, żeby to robić.
Tak. Albo urlop wziął.
No. <laughs>
W robocie. <laughs> Urlop, gdzie specjalnie miał o jeden ostatni dzień. Powiedział, dzisiaj będę rozkluwał te żółwie, będę bogaty, będę sprzedawał hełmy z żółwi. I akurat time set day, time set day.
To, to by było dobre, to by było dobre. <clears throat>
Okej, spadłem teraz, ale byłem dalej już, więc nie jest tak źle. O, mój notoryczny nawyk wciskania taba, jak spadam.
Mhm. Czemu tak?
Nie wiem, tak jakoś mam, że wtedy wiesz, więcej się dzieje na ekranie.
Da, da, da. <laughs> Dobra, powiem ci tak, że ja tutaj proponuję taktyczny koniec odcinka za jakieś pięć minut.
<laughs> Ja jestem za.
Co ty na to? Dobra, bo tam wtedy już pół godziny będzie dobijało, to już tak trochę za dużo.
Tak jest.
I akurat.
Nawet teraz w sumie moglibyśmy pożegnać się, jeśli o to chodzi.
A to jak wolisz, to jak wolisz.
I moi drodzy, i kontynuacja będzie. Będzie, jak chcecie się nade mną sadzić, no to u mnie tylko tysiąc łapek w górę, taka promocja, jak lubicie się nade mną pastwić.
U mnie, u mnie dwie wystarczą, bo mnie nikt nie ogląda.
Będę mało wymagający. <laughs> Także no co, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam na perspektywę tego pana i do zobaczenia
Yy, tak, tak. U mnie fajna perspektywa kinowa z przybliżeniem na cyfra w niektórych momentach.
w kolejnym odcinku. Cześć.
<laughs> Na razie. Hej, hej.